Witam serdecznie wszystkich sympatyków harmonijki ustnej. Kolejne spotkanie, bardzo się cieszę. Po dłuższej przerwie. Na początek tradycyjnie utwór, który zaistniał fragmentarycznie w poprzednim odcinku. Będzie to Etiuda. To jest utwór, którego nie ma. Oparty jest na tradycyjnym schemacie. Każdy może sobie wymyślić taką etiudę do dowolnego schematu, używając tych technik grania, które potrafimy, które mamy opanowane. Moja etiuda nie ma nazwy, nazywamy ją po prostu etiuda. Gram ją w pozycji drugiej, można ją grać w różnych pozycjach, w różnych tonacjach. Ona jest uniwersalna po to, żeby można było sobie transponować do różnych pozycji. Pozycja druga, zaczynamy. Dziękuję bardzo. Na poprzednim spotkaniu obiecałem, że zajmiemy się obniżeniami. Rzeczywiście na naszej harmonijce możemy wykonać obniżenia. Są to elementy chromatyki, bo tych dźwięków praktycznie nie ma, ale one dzięki temu, że wiemy, jak to zrobić, one po prostu się znajdują. Można je odnaleźć. Praktycznie na wszystkich kanałach. Z tym, że od pierwszego kanału do szóstego obniżenia wykonujemy na zassaniu, na wdechu, a od siódmego do dziesiątego na wydechu.
Ja zaprezentuję na początek te obniżenia. Zajmiemy się też trzecim kanałem, który według mnie jest najbardziej trudny i praktycznie większości harmonijkarzy sprawia kłopot. Myślę, że tak jak pierwszy i drugi kanał jest dosyć łatwy do opanowania, cofamy sobie język, kształtujemy naszą buzię, prawda? Pomagamy sobie językiem, cofamy go. Tak trzeci kanał, myślę, że można powiedzieć w ten sposób. Jeżeli chcesz osiągnąć obniżenie, jest tam trzy dźwięki w dół. Musisz zastosować coś takiego, ja bym to nazwał, cedzisz przez zęby. To obniżenie cedzisz przez zęby. Pijesz sobie kawę i naraz ściskasz szczęki po to, żeby te fusy zostały. I tak samo jest, przynajmniej w moim wypadku. Tak samo jest z trzecim kanałem. Obniżamy go i próbujemy w ten sposób ułatwić sobie sprawę, że ściskamy sobie zęby, gdzieś tam pod górną wargę ta dolna szczęka musi podejść, wtedy będzie łatwiej. I zwężamy jakby tą przestrzeń, gdzie zasysamy powietrze. I teraz ten trzeci kanał. Tak to myślę, może można sobie pomóc, jeśli chodzi o obniżenia. Jeśli chodzi o obniżenia w wysokich rejestrach, musimy też sobie uzmysłowić, że do dziewiątego kanału jest dosyć prosto, a 10. kanał no, wymaga wielkiej precyzji. Też musimy zwężyć tą przestrzeń, przez którą przechodzi powietrze. Można powiedzieć po żeglarsku wyostrzyć, wyostrzyć, żeby ten strumień powietrza był węższy, ale bardziej taki, bardziej wydajny, prawda? Niekoniecznie silniejszy. On po prostu będzie centrycznie atakował tą blaszkę.
Jest jeszcze jeden temat, który jest bardzo ważny. Otóż miarą muzyka jest piękne vibrato. I to vibrato można grać mało, ale mieć piękne vibrato i piękne rozwiązania, prawda? Pięknie frazowana melodia plus vibrato może być przyczyną nawet zachwytu słuchaczy. Każdy muzyk chciałby mieć piękne vibrato. Na harmonijce ustnej ja podzieliłbym to vibrato na vibrato ręczne, prawda? Można użyć vibrata językowego. Ono jest takie raczej proste w zastosowaniu, ale można je używać. Wymawiając ju, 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 ju rytmicznie, uzyskujemy efekt, można powiedzieć, efekt vibrata. Jest vibrato gardlane. Osiąga się go w ten sposób, że potrafimy się śmiać, prawda? Ha, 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 ha. Wydychając powietrze. Jeżeli opanujemy śmianie się na śmiech na wdechu, też będziemy mieć fajne vibrato, którego używają no, praktycznie wszyscy harmonijkarze, a szczególnie ci, którzy grają jazz, ci, którzy grają bluesa, prawda? Jest vibrato szczękowe. Ten efekt może być używany przy muzyce etnicznej. Nie tylko, ale często. Oprócz tego vibrata szczękowego zastosowałem też tam vibrato gardlane. Na niektórych dźwiękach wychodzi bardzo dobrze vibrato gardlane, vibrato szczękowe. Istnieje też vibrato przeponowe. Jest to dosyć trudna technika. Polega na tym, że używamy przepony po to, żeby modyfikować ten dźwięk.
Istnieje też vibrato, można powiedzieć, mieszane, czyli używając wibrata językowego i wibrata szczękowego na wysokich rejestrach możemy ciekawy efekt osiągnąć, prawda? Spróbuję to zaprezentować. Można używać też technik mieszanych, można używać wibrata ręcznego i gardlanego, prawda? Proszę Państwa, zanim się pożegnam, to jeszcze mogę powiedzieć, że istnieją też takie efekty pośrednie. Jeżeli użyjemy jednego dźwięku, a zastosujemy drganie języka typu lu, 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 osiągniemy efekt mandolinowy, czyli tremola, prawda? Grając na mandolinie, to było takie piórkowanie, prawda? Na koniec, żegnając się, chciałbym zagrać coś z Rzeszowskiego. Utwór, który jest bardzo znany w ziemi rzeszowskiej, w województwie podkarpackim, ale myślę, że nie tylko. Jest to utwór ludowy. Zaczynamy! Żegnam się i pozdrawiam wszystkich fanów harmonijki ustnej. W następnym odcinku nauczymy się jakiegoś kolejnego, mam nadzieję, utworu, który się Wam spodoba. Żegnam serdecznie, pozdrowienia. Spółdzielczy Dom Kultury. Nikt nie mówił, że będzie lekko.